Hej, witam kolejnego dnia mojego wspaniałego wyzwania. Dzisiaj porozmawiamy o tym, o czym rozmawiałem niedawno z moją koleżanką. Porozmawiamy o krytyce. I nie chodzi mi tutaj tylko o krytykę w internecie, bo jak wiemy, no tutaj każdy lubi wyrażać swoje poglądy i to jest dobre, bo im więcej opinii, tym lepiej. Ale zauważyłem coś takiego, że najbardziej dotyka ta krytyka od bliskich, taki, nie wiem, hejt od brata, hejt od rodziców, hejt od najlepszego przyjaciela i tak dalej, i tak dalej. I mówię tutaj taki hejt, jeśli chodzi... I tutaj hejtem nazywam po prostu tak bezpodstawną krytykę. I zauważyłem, że na przykład gdy ja się odchudzałem i rzeczywiście chudłem i rzeczywiście chodziłem codziennie na basen i robiłem dużo rzeczy, to nagle wyskoczyło mnóstwo osób, które stwierdziło, że to, co robię, jest złe i lepiej wyglądałem, kiedy byłem troszkę grubszy i lepiej było kiedyś, w ogóle po co ja to zmieniam i tak dalej, i tak dalej. I zauważyłem tylko jedną wspólną cechę. Żadna z tych osób z reguły nie robiła tego, co ja. I tak można chyba ze wszystkim. Każdy, kto robi coś bardziej kontrowersyjnego, gdzie większość ludzi nie robi tego, albo większość twoich przyjaciół przyzwyczaiła się do twojej starej formy, będziecie krytykować. Po prostu będziecie krytykować. I jedynym sposobem, żeby to obejść, to uświadomić sobie, że nie warto patrzeć na tych ludzi. Nie warto brać przykładu z ludzi, którzy nie osiągnęli tego, co my chcemy osiągnąć. W momencie, kiedy kręcę filmy, oczywiście patrzę, co ludzie piszą w komentarzach o moich filmach, co sądzą o moich filmach, ale rzadko kiedy kieruję się uwagami, które mówią, czyli w sensie, jeśli akurat robię taką formę, którą się ja bardzo interesuję. Czyli jak ktoś mówi, że na przykład o, robisz za szybkie cięcia, nie podoba mi się to, no to ja uważam, że takie cięcia są dobre, ponieważ widziałem wzór, w którym te cięcia mi się podobały i uważam tą osobę, która robiła to, za jakiś autorytet. Więc najważniejsze to ustalić sobie własne autorytety i nie przejmować się krytyką. A co wy myślicie na ten temat? Co myślicie o krytyce?